Witam Was serdecznie w jubileuszowym Q and A z okazji dwóch tysięcy subskrypcji. Wiem, że dla wielu z Was ta liczba nie robi jakiegoś ogromnego wrażenia, ale gdy o niej myślę i wyobrażam sobie te dwa tysiące ludzi, to naprawdę robi mi się gorąco na sercu, więc z tej okazji, przynajmniej teraz, w tym momencie, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to zaufanie, za oglądanie tych filmów, za udzielanie się, komentowanie, za cieszenie się popkulturą razem ze mną. Bardzo dziękuję. A teraz przejdźmy do pytań. Który superhero Ciebie przypomina i dlaczego? Myślę, że Daredevil. On też słabo widzi. Jakiego komiksu ekranizację chciałbyś zobaczyć? Gdy myślę o ekranizacjach, dochodzę do wniosku, że chyba najlepiej wychodzą albo te, które w zamierzeniu miały być filmem, albo takie, gdzie po prostu reżyser miał kompletnie wolną rękę i mógł z materiałem źródłowym zrobić dokładnie to, co chciał i po prostu nie czuł żadnej takiej presji płynącej od fanów komiksu. Czytajcie, tym lepsza ekranizacja często, im mniej kultowy jest komiks. I tym sposobem na przykład bardzo lubię takie ekranizacje jak Droga do zatracenia albo jak, e, Historia przemocy. Rewelacyjny film, bardzo polecam. A co ja chciałbym zobaczyć? Chciałbym zobaczyć ekranizację Aliens thirtieth Anniversary Special Edition. To byłby naprawdę dobry film, bo to właśnie w zamierzeniu miał być film. Czy planujesz recenzję jakichś mang w najbliższym czasie? Na ten moment nie. Myślę, że nadejdzie taka chwila, gdy będę czytał znacznie więcej mang i gdy będę miał wtedy o nich znacznie więcej ciekawego do powiedzenia i wtedy się tym zajmiemy. Jakie rysunki w komiksach podobają Ci się najbardziej? Nie mam jakiegoś ulubionego rysownika. Im dłużej o tym myślę, tym bardziej to do mnie jakby przemawia, bo na dobrą sprawę najbardziej lubię te komiksy, gdzie po prostu czuć ten związek pomiędzy rysunkami a scenariuszem. I gdy ten związek jest, to czyta mi się naprawdę bardzo dobrze określone dzieło. I na przykład taki związek jest w Stona Boy pomiędzy Eduardo Risso a Brianem Azzarello. Taki związek jest w Sandmanie Uwerturze między J H Williamsem trzecim a Neilem Gaimanem. I jeśli porównacie te dwa komiksy, one mają kompletnie odrębne style rysunku. Ale jeden i drugi czyta się świetnie, ponieważ widać, że scenarzysta i rysownik świetnie się rozumieją. I właśnie o to chodzi. Jeśli jest ten związek, to dobrze się to czyta, bez względu na styl rysunków. Jeśli tego związku nie ma, to choćby rysunki były kapitalne, nie ratują historii. Ulubiony kadr w komiksie. Niestety nic nie przychodzi mi do głowy, bo chyba za dużo czytam. Tak może być. Kiedyś było mi dużo łatwiej odpowiadać na pytania typu jaki jest twój ulubiony scenarzysta, ulubiony rysownik, ulubiony kadr w komiksie. Teraz po prostu nie potrafię na takie pytania odpowiadać. Serio. Czy zbierasz jakieś gadżety okołokomiksowe, na przykład figurki ulubionych bohaterów? Nie zbieram gadżetów okołokomiksowych, figurek, żadnych takich rzeczy. Nie czuję tego kompletnie.
Kim jest dla Ciebie widz? Widz jest dla mnie generatorem vlogowej frajdy. No gdyby nie widzowie, to myślę, że już dawno straciłbym zajawkę na to, by prowadzić Spoiler Included w takiej formie. Bo wiecie, no można pisać teksty do szuflady, można nagrywać filmy, których nigdy nikt nie obejrzy, ale szczerze, no ustalmy, że każdy chyba, każdy twórca ma w sobie jakiś taki pierwiastek ekshibicjonizmu, chce coś pokazać, ok? Więc gdyby nie widzowie, no myślę, że już dawno straciłbym zajawkę, by prowadzić Spoiler Included w takiej formie, w jakiej to robię. Więc tym, w tym miejscu jeszcze drugi raz podziękuję Wam za komentarze, za lajki, za kontrowersje, za dyskusje w komentarzach pod filmami, bo naprawdę to mi daje bardzo dużo motywacji, zachęca mnie do pracy. Dzięki. Którzy scenarzyści i artyści komiksowi najbardziej zapadli Ci w pamięć poprzez swoje rysunki i historie? Oglądajcie mój kanał po prostu, ponieważ wydaje mi się, że z czasem na przestrzeni tych dwóch i pół roku, jak prowadzę Spoiler Included, jest już naprawdę coraz mniej. Chyba nie ma już nawet żadnego takiego scenarzysty czy rysownika, o którym bym nie wspomniał ani słowem na łamach mojego kanału, a o którym bym myślał, że o, to jest wybitny gość. Właśnie nie, praktycznie już o każdym powiedziałem. Więc obejrzyjcie filmy, poznacie moje opinie. Czy kiedyś sam próbowałeś stworzyć jakiś komiks? Tak, próbowałem. Jako dziecko, dosłownie w pierwszych klasach podstawówki. Pamiętam, że rysowałem bardzo dużo Batmanów, Spidermanów, Robocopów. No, tworzyłem takie komiksy. Teraz już nie. Kto jest najlepszym scenarzystą komiksowym i dlaczego to Alan Moore? Nie. Czy ty naprawdę robisz te filmy hobbystycznie? Czy masz z nich coś jeszcze oprócz dostawania komiksów do recenzji? Tak, robię te filmy hobbystycznie i to jest ciekawe, bo z tego pytania w ogóle bije taka energia, że na pewno coś mam na boku, że nie ma opcji, żeby ten kanał nie przynosił mi jakichś krociowych zysków, skoro tyle czasu mu poświęcam i tyle energii. A prawdę mówiąc, dokładnie tak jest. Gdybym zbilansował pewne zyski i straty przy tworzeniu tego kanału, to pewnie wyszłoby na to, że dużo więcej tracę niż zyskuję, ale nie postrzegam tego w taki sposób. Jestem, właśnie myślę dokładnie na odwrót, że czasem człowiek jest w stanie wydać bardzo dużo pieniędzy i bardzo dużo energii włożyć w to, żeby po prostu podtrzymać jakąś swoją zajawkę. A ja po prostu lubię to, co robię. I, i tyle. Najlepszy run, jaki byś polecił poza Daredevilem Millera? Nie do końca rozumiem pytanie, czy chodzi ci o jakiś konkretny run przy Daredevilu, czy może chodzi ci o jakikolwiek run komiksowy? Doprecyzuj w komentarzu i myślę, że z okazji trzech tysięcy subskrypcji odpowiem na to pytanie. W jaki sposób analizujesz komiksy? Jak analizujesz budowę strony w komiksach?
Ja nie wiem, może mój kanał sprawia wrażenie takiego matematyczno-analitycznego w odniesieniu do komiksów, ale szczerze mówiąc, ja nie czytam komiksów przy linijce. Jeśli coś po prostu zwraca moją uwagę, no to tak jakby zapamiętuję to, później zapisuję to w skrypcie do recenzji, no i w ten sposób jakby powstają te moje materiały. W dużej mierze tak się to odbywa. Dlatego wiecie, no czasem ja zdaję sobie sprawę z tego, że czasem nie mówię na przykład o tuszowniku przy okazji jakiegoś tytułu, a innym razem nie powiem w ogóle jakby o rysunkach, ponieważ po prostu nic nie przykuło mojej uwagi ani w jedną, ani w drugą stronę pewnie w tej kwestii, w danym komiksie. I to jest cała jakby zagadka tego, w jaki sposób tworzę materiały. To znaczy nie ma żadnej zagadki, nie ma w tym żadnej magii. Po prostu mówię to, to co czuję, to co widzę, to co zwraca moją uwagę. I nic więcej, ani nic mniej. Czy umiesz grać w szachy? Umiem, odróżnię gońca od wieży, <laughs> ale bardzo rzadko gram w szachy. Zasady znam, ale nie gram. Co sądzisz o Daredevilu Brubakera? Czy jest on według ciebie lepszy od tego ze scenariuszem Bendisa, a może odwrotnie? Bendis jest lepszy. Ulubiony villain z komiksów. Wiecie, uwielbiam villainów, którzy w gruncie rzeczy postępują właściwie wobec pewnego swojego kodeksu moralnego, ale gdy patrzy się na nich tak w pełni obiektywnie, to okazuje się, że jednak są złoczyńcami. Na przykład taki doktor Doom zawsze był jak dla mnie absolutnie fantastyczną postacią. Lex Luthor jest fantastyczną postacią. I właśnie no tego pokroju, powiedzmy, <laughs> bohaterowie są dla mnie zawsze najlepszymi villainami. Kingpin, dokładnie to samo. Kingpin pisany przez Franka Millera był właśnie w taki sposób pisany i dlatego Kingpin stał się tak ważną postacią dla świata Marvela. Ponieważ w odniesieniu do swojego kodeksu moralnego Kingpin postępował zawsze właściwie. Ulubione historie z Daredevilem. Ostatnio razem z Radkiem Full Frontal Pisula oraz z Oskarem Komiksomaniakiem mieliśmy okazję gadać na temat Daredevila i różnych dobrych i gorszych historii przez dwie godziny na Comics Weekly. Odsyłam was do tego podcastu, nawet nie wiem, czy już się ukazał, czy dopiero się ukaże, ale jeśli jeszcze się nie ukazał, to na dniach na pewno będzie. I tam miałem pierwszy raz chyba w życiu okazję gadać o takich rzeczach przez dwie godziny bez przerwy i przyznam szczerze, spełniłem się w tym bardzo, więc odsyłam was do Comics Weekly. Tam będziecie mieli dwie godziny mojego fanowskiego gadania na ten temat. Czy przy wyborze komiksów sugerujesz się ocenami na przykład z Goodreads? Nie, bardziej sugeruję się opiniami kilku recenzentów, których oglądam, tudzież czytam i o których wiem, że jeśli im się podoba, to mi też będzie się podobało, albo jeśli im się podoba, to mi nie będzie się podobało i odwrotnie. Jest kilka takich osób. Ulubieni youtuberzy zajmujący się popkulturą.
Jest raczej niewielu takich, których bym oglądał dosłownie wszystkie filmy i których praktycznie nie chciałbym przegapić ani jednego odcinka na kanale, ale kilku takich jest. Łukasza Stelmacha oglądam, oglądam Oskara Rogowskiego, komiksomaniaka, Uncle Mrówę oglądam, oglądam Katus Geekus, e, oglądam Sfilmowanych i ponadto z zagranicznych oglądam taki kanał Comic Pop, czasem bardzo zabawnie streszczają różne komiksy i fajnie się tego słucha pod warunkiem, że się zna komiks, bo jak się nie zna, to, to nie do końca, to jakby nie zawsze to czuję. I ponadto chyba moim ulubionym kanałem, takim kanałem, gdzie nie przegapiam ani jednego filmu, bo wszystkie są na naprawdę niesamowitym poziomie, jest kanał Comic Book Girl dziewiętnaście, C B G dziewiętnaście, jest naprawdę rewelacyjny. Polecam Wam obejrzeć jej recenzję Batman v Superman oraz Star Wars Force Awakens. Są na naprawdę niesamowitym levelu i zwróćcie uwagę na to, ile kreatywności ta dziewczyna wkłada w swoje recenzje. Jak zawsze znajduje ciekawy pomysł, by stworzyć recenzję inną niż wszystkie dotychczasowe. Naprawdę warto. Trzy komiksy, których żałujesz, że przeczytałeś. Szczerze mówiąc, chyba takich nie ma. Nawet jeśli czasem zdarza mi się przy czymś męczyć albo nie móc czegoś dokończyć, to jednak nie uważam tego za stracony czas. To zawsze jakoś poszerza, pogłębia perspektywę poznawczą. A ta perspektywa z wiekiem też się zmienia. Wiem, że są takie komiksy, które czytałem mając lat szesnaście i wtedy bardzo mi się podobały, teraz za bardzo frajdy już mi nie dają. I wiem dokładnie na odwrót, że na przykład taki Batman Black and White, gdy czytałem go pierwszy raz, miałem chyba lat jedenaście albo dwanaście, to był dla mnie czymś kompletnie niezrozumiałym, jakimś bełkotem, a teraz to jest chyba, nie wiem, jeden z moich ulubionych T M S M-ików na pewno. Ciągle rosnący rynek komiksu nad Wisłą i nieustanne spekulacje. Jebnie czy nie jebnie? Jebnie. Myślę, że tak. To dojdzie do tego po prostu, w pewnym momencie. To jest tak jak ze wszystkim, po prostu mamy teraz naprawdę ogromną modę na komiksy. Filmy Marvela <laughs> dużo tutaj zrobiły, seriale od C W dużo tutaj zrobiły i teraz no mamy ten moment, gdy po prostu koniunktura komiksowa w Polsce zwyżkuje, ale to się skończy. To jest oczywiste, że to się skończy. Zobaczymy po prostu, jak długo to jeszcze potrwa. Więc kupujmy komiksy i cieszmy się nimi, póki teraz są wydawane, bo mamy naprawdę bardzo dobry okres niesamowitego prosperity w komiksowie. Cieszmy się tym. Mieć czy być? Być. Zeszyty czy wydania zbiorcze? Wydania zbiorcze. Mam znacznie mniejsze szanse, że je zgubię niż w przypadku zeszytów. Jakiej muzyki słuchasz? Ogólnie słucham naprawdę bardzo dużo różnej muzyki, ale ostatnio cały czas wracam do albumu Migration Bonobo. Jeśli nie słyszeliście tego jeszcze, to naprawdę zachęcam, rewelacyjna muzyka. I gdy pierwszy raz posłuchałem Migration, bo znałem Bonobo wcześniej z innych albumów, to jeszcze nie przypadł mi aż tak bardzo do gustu, ale z czasem polubiłem, a nawet pokochałem ten album i naprawdę słucham go co i rusz. Wracam do niego częściej niż do jakichkolwiek innych rzeczy. A to już o czymś mówi, więc bardzo, bardzo polecam. Wolałbyś walczyć z jedną kaczką wielkości konia, czy z setką koni wielkości kaczki?
Chyba wolałbym z setką koni wielkości kaczki, bo przyznam szczerze, jak myślę o jednej kaczce wielkości konia, to już jestem przerażony, a jakbym zobaczył ich setkę, to chyba dostałbym zawału. Nosisz plusy czy minusy? Domyślam się, że w pytaniu chodzi o moje okulary, więc odpowiadam, noszę minusy. Okej, to już wszystko ode mnie. To było Q and A z okazji dwóch tysięcy subskrypcji, więc do zobaczenia przy okazji trzech tysięcy. Albo czterech. A jeśli te cztery wskoczy jakoś szybko, to może przy okazji pięciu, bo wiadomo, nie będę nagrywał Q and A co chwilę. Więc do zobaczenia następnym razem na kanale Spoiler Included.